Część trzecia. Biznesowa apokalipsa i ostatnie tchnienie dupne. No i kurwa, wracamy do tego cyrku psia jego mać, gdzie logika poszła się jebać, a fizjologia rządzi światem z obu stron. Węchna, ta abominacja z dupą na twarzy, stoi i wciąga opary jak stary odkurzacz Zelmer na sterydach i napierdala metanem jak z gejzera w górolskiej knajpeczce. Baca Sru jest czerwony jak burak w occie, a żyła na obesranym dupsku pulsuje mu w rytm kolęd pierdolonych braci Golec, tyle że na jelitoch i w sferze gastrycznej. To nie jest zwykła walka. To jest konflikt o to, kto sru i.
Hejze, hopsasa, górol z dupska dał! Toć to je kurwa gwałt na pierdolonych podstawach świata! Posłuchaj mnie, ty srakonosy wynalazku z odbytem zamiast gęby! Gazologika je prosto jak sikanie pod wiatr na Gubałówce! Kto żre, ten sra! Ten sra z zadu, sejka z życi gównem! To je cykl życia! A ty kurwa żresz sranie? To czym ty będziesz srał? Czystym tlenem? A gdzie w tym doniosła rola okrężnicy? Chybcikiem znikła! Ja jestem chruby!
Węchna tylko zaryczała, a z jej dupopyska poleciała ślina o zapachu starej frytury. Eleven i Mike, widząc, że baca zaraz pęknie z wściekłości jak przepełnione szambo, podbiegli do niego z genialną radą.
Bako, musisz zrozumieć. To jest metafora. Może, może wszechświat chce ci powiedzieć, że musisz zaakceptować swoje wnętrze.
Bako, Mike ma rację. Żeby pokonać gówno, ty musisz zjeść gówno. Dosłownie.
A dyć toż to genialne! Toć to folklor i tradycja, toterek hej! Czemuś to od razu nie godali? Jo przecież znany we wsi jako Lord E, kolico dupny grad pierdoli! Gówno to je samo zdrowie, witamina G! Jo już żem opierdolił wiadro z rana!
Co? Zjadłeś co?
No a jak? Ekstrementa krowie, plaskate, ale zasmażane z boczuniem, skwarkami i olane litrem masła podhalańskiego. To daje poślizg na rurze wydechowej zadniej. To je paliwo rakietowe z bujnika Janosika. Myślisz, że skąd ją mam te moce? Z powietrza? To je fermentacja gnilna, rocznik bieżący. Jo jestem gotów na wszystko. Zarębek osrany musikiem.
Mike zwymiotował w krzaki.
Tymczasem Wasyl Rusin, ten ruski cwaniak, co by własną matkę sprzedał za komplet używanych opon do Łady, wcale się nie bał. On widział target. On nie odmieniał, on kalkulował. Ruszył w stronę armii demogorgonów z walizką pełną badziewia.
Ej, baciany, chłopaki, mordeczki, wy Wasyla z piekła rodem! Stop! Wystać, suka! Wasyl widzieć u was problema большая! Wasyl patrzeć na wasze zęby i Wasyl płakać! Higiena u was нет! Dziąsła krwawić, próchnica zjadać jak rdza wołgę! Wasyl mieć rozwiązanie! Wy patrzeć to! Oto szczoteczka soniczna Suka Dent Pro Max! To wyglądać jak szczotka do kibla, da? Ale to design, blać! To włosie z mamuta syberyjskiego, co czyścić przestrzenie międzyzębowe i odbytowe naraz. Jeden ruch i błysk. Wybrać! Wasyl robić promocja, dwa w cenie pięciu, bo transport z wymiaru drogi.
Demogorgony zgłupiały. Jeden wziął szczotkę, powąchał i zaczął gryźć plastik z uznaniem. Wasyl nie czekać. Wasyl poprawić marynarkę z lumpeksu i odwrócić się do Wekny, który lewitował wkurwiony jak ksiądz po kolędzie bez koperty.
O, i szef wszystkich szefów, pan Wekna, pan generał. Wasyl widzieć, że pan mieć stres. Łamanie kości to ciężka praca, kręgosłup boleć, ZUS nie płacić, chujnia z grzybnią. Pan patrzeć to! Eto manekiny z drukarki trzy D z Uzbekistanu! Materiał kosmiczny, polimer gównoplex. Idealne do ćwiczeń. Pan łamać, one trzeszczeć jak prawdziwe kości sieroty. Satysfakcja gwarantowana. A jak się pan znudzić, to Wasyl zapraszać do Nowosybirsk. My robić pokazy podłóg L E D. Feature być taki, że one nie świecić, bo diody spalone. Ale za to kopać prądem dwieście dwadzieścia woltów. To być masaż stóp i defibrylacja w jednym. Masakra, jaki luksus, żyć nie umierać.
Milcz, romaku! Zniszczę was wszystkich! Węchna! Pożryj tego tłustego, śmierdzącego górala!
Węchna rzuciła się na Bacę. Baca akurat bekał po wspomnianym gównie z masłem. I wtedy to się stało. Węchna kłapnęła paszczą i ugryzła Bacę prosto w jego święty, nienaruszalny, tłusty, góralski zad.
A, kurwa mać! Jebana twoja mać! W dupeckę! Mnie! Bacę sru! Świętego gazu apostoła! O ty kurwo nienasycona! Ty wampirze odbytniczy! Tego już za wiele! Przebrała się miarka, jak samogon u stryja Władka! Teraz toś mnie wkurwił! Jomom w jelitach reaktor czarnobylski!
Oczy Bacy zapłonęły na fioletowo, a z uszu poszedł dym siarkowy. To nie był już zwykły wkurw. To był wkurw halny.
Baca zrozumiał, że huk to jedyna droga. Jego zwieracz zaczął pracować. Zaciskał się i rozluźniał, jak hydraulika w promie kosmicznym. Jego dupa zamieniała się w trąbę jerychońską, w puzon zagłady. Słychać było strojenie instrumentu.
Chcesz żreć? To żryj z dupska! Decybele ino espumison nie pomoże! Kurwa! Joci dom gaz, co go górale kradnąc dudki za oscypek z Biedronki przez tysiąc lat wspominać będą. Przygotować zwieracze! Kąt natarcia metanu czterdzieści pięć stopni. Napięcie na rowie sto procent. Kakao gotowe do strzału. Otworzyć zawory bezpieczeństwa, bo rozpierdulę góry. Sru, tu, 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 pra, ta, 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 pry, ty, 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 kurwa, pro, to, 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 tu, to, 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 tiła z dusza, jajsat, kurwa!
To nie był pierd. To był doodbytniczy, soniczny wpierdol. To była symfonia zniszczenia, zagrana na jednym tłustym, zajebanym gównem zadzie. Huk był taki, że w sąsiednim stanie krowy zaczęły dawać kał zamiast mleka, a w Warszawie Wisła popłynęła sraką trzydniową z elementami podrabianych serów góralskich. Fala uderzeniowa, czysty pratatata dźwięk bez litości, wdarła się prosto w nozdrza dupy Węchny. Potwór spuchł jak balon. Zawył. Jego tkanki wpadły w rezonans gówniany. Prut, pryt, srat. A potem rozjebało go od środka. Flaki, gluty, niestrawione oscypki, kawałki golonecko i to gówno z masłem, co baca jadł rano, poleciały na całe Hawkins. Deszcz gówna i chwały.
I co kurwa? Smakowało z dupy danie? To jest góralska nuta, hej! Gornecek z dupnym produktem! Prupry praproduktem! Nie ma na to mocnych! Dupą świat ratuje, dupą niszczę! Odbyt to jest królowa nauk, zadnica uniwersytet, a jo jej rektorem!
Wekna stał w szoku, cały uwalony zielonym szlamem i kawałkami węchny. Chciał rzucić zaklęcie, chciał zabić, ale nagle poczuł rękę na ramieniu. To był Wasyl. Z tabletem, który miał pęknięty ekran i był cały w smarze.
Panie Wekna, pan gratulować! Pan właśnie wygrać! Jackpot blać! Ponieważ pan nie uciekł w ciągu trzech sekund, system uznać to za milcząca zgoda na marketing bezpośredni. Wasyl właśnie zapisać pana na trzy subskrypcje premium. Jak być dobry lider w piekło. Kurs szydełkowania jelitami i V O D z polskimi kabaretami. Płatne S M S N co godzinę. Stawka premium, waluta, dusze niewinne.
Nie mam telefonu.
Jestem bytem psychicznym. Nie mam konta.
To nie szkodzić. System ściągać energia życiowa zamiast gotówka. Przelicznik bardzo korzystny dla Wasyl. No i jeszcze ubezpieczenie. O C A C Demogorgona. Jak pan zgubić potwora, albo potwór zgubić noga na moich skajerach, Wasyl płacić. Tylko być mały haczyk, mały druczek, o tu, na samym dole, mikroskopijny. Bank być w Kazachstan, w jurta mojego wujka, a zastaw hipoteczny pod polisa być stary ślepy osioł mojego kuzyna Azamata. Jak osioł zdechnąć, a on już ledwo dychać, bo pić ropa zamiast woda. Pan płacić kara umowna w wysokości dwóch dusz i nerka. Wasyl podpisać, Wasyl zaklepać, nie być zwrotu. Reklamację pan składać w dupa u baca.
Ech, dość! To gorsze niż piekło. Te papiery, te ukryte koszty, biurokracja. Ech, nie wytrzymam tej presji fiskalnej.
Węchna, pan ciemności, który przetrwał wszystko, nie wytrzymał polsko-ruskiego dzikiego kapitalizmu i lichwy na ośle. Złapał się za głowę i spierdolił w siną dal, otwierając portal byle gdzie, byle dalej od Wasyla, faktur V A T i osła Azamata. Baca Sru, widząc uciekającego wroga, podciągnął portki, które ledwo wisiały na ostatnim guziku, bo gazy je rozciągnęły.
Uciekosz? Stój ty, mendo! Jo ci jeszcze nie pokazał sru atomowego! Czekaj, jo lecem za tobą! Odpalam dopalacze dupne! Pryru! Prrr! Kleks! O kurwa!
Bako, co się stało?
Dojebałem do pieca za mocno. Przegrzałem reaktor. Gruz w gaciach! Awaria systemu nośnego! Zamiast dopalacza poszło obciążenie balastowe. Czuć mokre.
Ho, ho.
Spodnioki się posrołem, kurwa! Koniec walki na dzisiaj. Ca cieszyć się, że gawno w gocioch. Jomom w spodniokach drugie upside down, ale w wersji płynnej i zasmażanej. Hejja hola hopsasa! Nie ma to jak w spodnioki napierdolić kał zefirokiem. Panie Bucku, dziękować ci za to!
No i super, baco, ty nie martwić, Wasyl mieć na to produkt. Gocioki chłonne, suka, błysk. Zrobione z azbest i wata cukrowa z recykling. Wasyl zaraz sprzedać, tylko znaleźć bagażnik, one leżeć obok granat. Wasyl policzyć tanio, bo lekko używane przez poprzedni klient, co też popuścić.
I tak, w oparach gówna, oszustwa, szlamu i absurdu Hawkins znowu ocalało. Ale czy na długo? Tego nie wie nikt, nawet kozy bacy, co na Giewoncie trawę palą i srają do mleka. Koniec części trzeciej. Idźcie się umyć, bo śmierdzicie przez ekran, jak onuca bacy po maratonie kapuścianym.